Mieszkaniec Konstancina wyszedłem z inicjatywą, aby uatrakcyjnić święto naszego miasta, które co roku się odbywa i które jest huczne, ale żeby wprowadzić coś nowego, zaproponowałem, żeby zatańczyć taniec belgijski. Być może dzisiaj jesteśmy w kole seniora na Grapie w Konstancinie-Jeziornie, gdzie za chwilę na tej sali za mną będziemy tańczyli taniec belgijski, który będzie tańczony w pierwszym miejskim tańcu belgijskim Konstancina Jeziorny przy amfiteatrze. Zobaczcie sami Państwo, jak sobie radzą seniorzy w kole na Grapie. Obiecuję, że szczegółowo wyjaśnię, jak się tańczy, więc proszę się nie obawiać. Oczywiście w trakcie e, można dołączać. Ten taniec jest trochę dynamiczny, więc będzie e, zwinny, ale nie trwa długo, tylko trzy minuty, więc myślę, że raz, dwa, trzy, cztery, obrót.
Cztery i w drugą stronę.
Nie, i cztery do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, stop. Pierwsza część. Druga część polega na tym, że tak jakbyśmy cofali kasetę, którą przed chwilą właśnie nagraliśmy, czyli idziemy do przodu, na czwartym kroku się obracamy. Super, bardzo dobrze. Widzę, że raz, dwa, trzy, cztery, obrót i cztery do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, stop. I to jest... Ja już widzę, już widzę tą energię. Od prawej, uwaga! Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Do siebie, od siebie. Zmiana miejsc. Do siebie, od siebie, do przodu, do przodu. Dobrze, jeszcze nie, jeszcze nie. Ja już widzę tą energię. Tupiemy, tupiemy. Jeszcze nie. I uwaga, i, i. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Do siebie, od siebie. Zmiana miejsc. Do siebie, od siebie, do przodu, do przodu. Dziękuję. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Do siebie, od siebie. Zmiana miejsc. Do siebie, od siebie. Dziękuję, do przodu. I raz, trzy. Miejski belgijski taniec w Konstancinie-Jeziornie. piętnastego czerwca, Park Zdrojowy, plac przy amfiteatrze. Po paradzie retro spotykamy się tam wszyscy, żeby zatańczyć. Wszyscy mieszkańcy, zarówno młodsi, nieco starsi.
Kobiety, mężczyźni, małe dzieci, duże, tak żeby się zintegrować, tak żeby razem świętować lokalne święto miasta, jakim są Dni Konstancina. Serdecznie jeszcze raz dziękuję za e, możliwość uczestnictwa i gościnności u Państwa.